Jest mi bardzo miło otworzyć 23. Festiwal Kultury Ekologicznej w Józefowie. W tym roku przypada wielki jubileusz samorządności, bo 25-lecie utworzenia samorządu. I to pokazuje, że nasz festiwal praktycznie od samego początku naszemu miejscowemu samorządowi towarzyszy. Festiwal doskonale wpisuje się w roztoczańsko-józefowski klimat i krajobraz, bo Józefów jest kolebką parków. To on daje początek trzem parkom. W dniu dzisiejszym za chwilę wystąpią przed nami artyści w ramach konkursu. Zarówno w dniu dzisiejszym, jak i jutrzejszym będą koncerty gwiazd. Będziemy mieli okazję też posłuchać miejscowych, lokalnych zespołów. Wierzę, że tak jak w latach poprzednich, tak i w tym roku festiwal przyniesie nam wiele wrażeń artystycznych i będzie wielkim świętem zarówno dla naszych mieszkańców, jak i dla gości, którzy na ten festiwal przybyli, a raczej powiem, przybędą jeszcze w dniu dzisiejszym i w dniu jutrzejszym. Szanowni Państwo, chciałbym życzyć wszystkim artystom i tym, którzy będą występować w konkursie, i tym, którzy wezmą udział w części artystycznej, gwiazdom, udanych występów, żeby to były występy na miarę ich możliwości, a powiem nawet na miarę ich oczekiwań. Szanownemu jury życzę trafnych decyzji. Wiemy, że nie jest to łatwe. Bardzo często są zespoły o zbliżonym poziomie artystycznym. Pani konferencjer życzymy takiego radosnego, przyjemnego prowadzenia festiwalu. Pani dyrektor z Domu Kultury Beacie Zaśko, jej współpracownikom dobrej organizacji zarówno w zakresie artystycznym, jak i też tym hotelowo-żywieniowym.
Państwu życzę dobrej festiwalowej zabawy, dobrych humorów, wszystkiego dobrego. Tegoroczny Festiwal Kultury Ekologicznej w Józefowie ogłaszam za otwarty.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Nazywam się Agata Borowiec. Dziękuję za przedstawienie. Jestem stąd. Jestem radną Sejmiku Województwa Lubelskiego, ale pochodzę z Aleksandrowa. Bardzo mi miło Państwa powitać i pragnę życzyć Państwu udanej festiwalowej zabawy. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Misztal Stanisław, też jestem radnym województwa lubelskiego, przewodniczącym Komisji Samorządu i Bezpieczeństwa. Chciałbym na początku przekazać serdeczne pozdrowienia od marszałka województwa lubelskiego dla bardzo dobrego gospodarza gminy Józefów, kolegi Romana Dziury. I przekazać mu specjalny list, bardzo przyjemny. Proszę kolego o przyjęcie listu. I również od siebie samego, jako radnego z tego regionu, chciałbym przekazać serdeczne życzenia dalszych sukcesów i pogratulować tak wspaniałego festiwalu. Festiwal ma korzystne znaczenie. Tutaj jest mikroklimat, ludzie po prostu wracają do zdrowia, odprężają się, także przyjeżdża dużo turystów, dużo poznaje Józefów, także jest to wielka promocja grodu oraz całej gminy. Także wielkie gratulacje kolego burmistrzu i przekazuję od siebie też taką symboliczną nagrodę, oby te festiwale były zawsze i jak najwięcej takich uroczystości, które promują, czyli chwalą piękną gminę, która się pięknie rozwija, bo nierzadko widziałem pana burmistrza w Urzędzie Marszałkowskim, u marszałka, u władz województwa, gdzie zabiegał o środki finansowe, w tym unijne i z dobrym skutkiem, ponieważ pan burmistrz zna wszystkich i jest bardzo dobrze widziany. I to procentuje dla gminy. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i dalszych sukcesów. Proszę o przyjęcie nagrody. Również dla bardzo dobrej dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, pani Beaty Zaśko, również przekazuję od siebie symboliczną nagrodę, ponieważ dużo słyszałem od pacjentów, od wyborców, od ludzi, że promuje i rozwija kulturę tutaj w tak najpiękniejszej gminie roztoczańskiej. Proszę uprzejmie symbolicznie przyjąć, tutaj będzie specjalny fartuch oraz zioła takie ekologiczne właśnie, bo ekologia wiąże się jak najbardziej z Józefowem. Tu jest czyste powietrze, są piękne drzewa, sosny, które mają korzystny wpływ na zdrowie. Także właśnie pasuje to określenie ekologia. Proszę ekologiczny prezent przyjąć.
I jeszcze dla pani konferencjer również, ponieważ nie pierwszy raz mam przyjemność ją spotkać, panią Izabelę Pęcak. Prowadzi wiele imprez, była na Wojewódzkim Święcie Ludowym, na innych ważnych świętach wojewódzkich. Także jest to najlepszy konferencjer, jakiego poznałem. Bardzo ładny, przyjemny i gratuluję, cieszymy się, że jest tutaj z nami i promuje Józefów i najpiękniejszą gminę roztoczańską. Proszę także o przyjęcie ekologicznej nagrody. Życzę wszystkim przyjemnej zabawy, odpoczynku dla zdrowia ducha i ciała.